Jako wynalazca Vinci masz dostęp do eksperymentalnych prototypów. Aby rozpocząć badania nad prototypami, do twojego centrum miasta dodaj dzielnicę przemysłową. Teraz zbadaj mechanicznego. Za każdym razem, gdy zbadasz jeden prototyp, możesz także budować laboratoria badawcze, by zapewnić sobie przewagę techniczną nad wrogami. Dzięki laboratoriom uzyskasz cenne punkty nauki, o których dowiesz. Laboratoria badawcze mogą także zostać unowocześnione i przekształcone w szereg bardziej wyspecjalizowanych budynków. Teleskop umożliwi ci śledzenie tego, co dzieje się na odległych krańcach mapy. W tym wypadku możesz... Zbudowanie laboratorium i zmodernizowanie go do poziomu teleskopu przyniosło ci punkty nauki. Możesz wydać je na ba- Kiedy badania nad górnictwem się skończą, będziesz w stanie wykorzystać przemysłowe wyniszczenie przeciwko swoim wrogom. Aby pozwolić sobie na te badania i na stworzenie liczby oddziałów wystarczającej do zniszczenia bazy Doży, musisz znowu rozruszać gospodarkę. Pamiętaj, że możesz stworzyć tylko tylu górników, ilu pomieści twoja kopalnia. Teraz, kiedy stworzyłeś już dzielnicę handlową, możesz zbudować kolejną karawanę. Teraz, gdy masz już możliwości utrzymania większej armii, zbuduj koszary. Będziesz także potrzebować jednostek oblegających. Forteca parowa pozwoli ci na budowanie dział parowych, które są znakomite w niszczeniu budynków.
W tej okolicy dużo jest niesprzymierzonych z nikim grup kondottieri. Powinniśmy zjednoczyć je pod sztandarem miany. Mogłoby to dać nam przewagę nad dożą. Udało nam się zjednoczyć kondottieri. W dowód wdzięczności wysłali nam swoje oddziały, by wsparły naszą sprawę. Nadszedł idealny moment, by zastosować wyniszczenie przemysłowe.
Aby dowiedzieć się więcej o technologii Vinci, wybierz wskazówki z menu.
Zwyciężyliśmy!
Hmm. Oh, nice video game you got here.
Mniam.